C S G O, ale po śmierci tracisz wszystko. Mamy tutaj takiego węgorza, co nie? Robię ci tak i ty już nic nie masz, stary, nie? Na przykład robimy tutaj tak, Karolinie. O.
Nie, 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 jestem! Wiesz, kim jestem.
Jesteś biedny.
No i właśnie. I na tym właśnie, widzowie, dzisiejszy odcinek będzie polegać. Drużyna, która będzie dostawać potężnie w dupcie, będzie miała za zadanie naprawdę potężnie się odkuć. Ze względu na to, że jeśli umrzecie, to będziecie traktowani jak w Battle Royale'u. Po prostu tracicie wszystko. Pieniądze, broń, godność, rozum. Na przykład starego można stracić, ale my akurat w tym odcinku nie będziemy tracić. Zostawcie lajka, zostawcie suba. Runda numer jeden. Słuchajcie, pamiętajcie, że jeśli nie kupicie teraz potężnie wszystkiego, no to może być różnie, nie? Więc musimy ograć.
Nie, no jestem pewna, że wygram i nie zginę.
A czy my już gramy?
No, my już gramy. Hej, chodźcie, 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 chodźcie.
Chyba tak.
Podjeżdżamy tutaj, podjeżdżamy tutaj, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Aparty.
Apart.
Jo, dupa, twój
Okej.
Jest,
stary twardy jest.
Aparty, aparty, aparty.
jest, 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 jest. Na dole apartów, na dole apartów z mida jest, z mida jest, uwaga, uwaga.
Idę.
Fleszuję, fleszuję go, dobra, wchodzimy teraz tutaj.
Idę od kuchni.
Okej, dobra, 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 chodźcie, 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 chodźcie. Wchodzimy powolutku, wchodzimy powolutku.
Jest tutaj ze mną Puzon, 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 Puzon za wami.
Czekaj.
Kurczaczki, ten duel nie mógł się skończyć inaczej.
Dobra.
Nie, on kampi mida!
O!
O
Dobrze.
Dobrze, Bartuś, dobrze.
kurczę.
Był obity, nie?
Nie wierzę, że on cofnął.
Był obity.
Był, był.
Jest tutaj, jest tutaj, węgorz, węgorz, węgorz tutaj jest, na, na sajcie, na sajcie.
Bardzo ładnie.
Węgorz dasz radę.
Dobra,
No nie!
Dobra, zajebiście, zbierajcie siano, zbierajcie siano po nich.
leży.
Karolina, tak jak się uczyliśmy.
Dobra, zbierajcie siano, pamiętajcie, żeby zbierać siano.
Możesz plantować.
Dobra, plentuję, uwaga, paka splentowana. I lecimy w takim razie dalej. Tymczasem...
Lecimy! Aj!
Nice.
O!
Ale
Ale
Ale trafiłem chyba go.
hedzik.
bania, ale bańka wleciała.
Same teki.
Same teki. Tymczasem wy, widzowie, pamiętajcie o tym, że jeśli chcecie zgarnąć skiny całkowicie za darmo, to bardzo fajna jest opcja na naszym Discordzie. Jesteście w stanie to zrobić.
Tą kosę możesz zdobyć całkowicie za darmo. Wystarczy, że zjedziesz sobie w opis, zasubskrybujesz nasze wszystkie kanały całej ekipy Globale, wbijesz na naszego Discorda i weźmiesz udział w konkursie, klikając w reakcję. Serio, tyle trzeba. Pamiętaj, by podpiąć swoje konto YouTube do Discorda, by otrzymać specjalne rangi na Discordzie. Taka ranga będzie ci potrzebna, by wziąć udziały właśnie w konkursach. Więc subskrybuj, podpinaj konto, wpadaj na Discorda, klikaj reakcję, zgarniaj koski całkowicie za darmo, a na Discordzie konkursy będą dosłownie każdego dnia.
Bardzo warto to zrobić.
Bardzo warto, bo co chwilę są nowe konkursy, nowi widzowie
Bardzo.
Bardzo warto.
wygrywają i to jest mega. Discord się rozwija i ogólnie jest zajebiście.
Mega konkursy na mega dis...
Fleszuje mi da.
Nic nie kupiłam. Aha, nieźle.
To leci jeszcze może...
Mit.
Aha, dobra,
Ale snobem.
Ale dostałem nejda na twarz.
węgorz mnie zdjął, ale dostał nejda potężnego. Z banana, z banana, z banana.
Holy moly.
Żanetka z banana będziesz miała.
Ja postaram się tędy przejść.
Dobra, kto został? Kifi i Żanetka. No to...
Zgadza się. Damy radę.
No, to myślę, że damy radę, oczywiście.
Proszę was w nas nie wątpić.
Nikt was nie wątpi.
Nie wątpię w was.
Bartek, przestań, co na grzale, Bartek, powiedz.
To na grzale! Ej, dobra, w apartowym budynku, kurde, na spawnie ich.
Dobra.
Na spawnie są?
No co noby się boją.
A.
O jak?
Niżej celownik!
Kifi, co ty robisz?
Kochanie!
A, nie starczyło!
Niżej!
Nie starczyło mi!
Kifi!
Dawaj, leć!
Jak jest ten? Na czym jest plant? Na czym jest plant?
Nic nie zrobisz.
No myszką, normalnie. O nie.
O, wywaliło mnie.
Ja pierdzielę, siema.
Haha, Kifiego wywaliło!
Serio, węgorz, nienawidzę cię.
Jest!
Ja.
Nienawidzę cię.
Beka z ciebie, Kifi! <laughs>
Ale, ale, ale ziemniory z was, nie? Yo, cało.
Ja pierd...
No i...
Ja chcę o tym zapomnieć. To przysięgam, to jest pierwsze przekleństwo na nagrywkach. Proszę tego nie cenzurować.
Yo. Je.
Trzeba, bo żółty będzie.
Rzuty dla dają?
Oczywiście, że tak.
Dla Polaków tylko. No nie wiem, po co ja gadam w trakcie gry.
Widziałeś, jak cię Ronaldinho odwalił?
Aha, skąd? A, stąd.
Aha.
Skąd?
Z okna tam w apartach.
Okej.
Wow, ale się strałem, ja pierdzielę!
Wow! Wow,
Ocie,
Ale się...
wow, wow, wow.
Kifi!
Na moście był!
Kifi na moście?
Nie.
Ej, a internet ma jakby pod mostem był! <laughs>
Dobra, ale kasy!
Aha, mega stary.
Dobra, pojedynek! Węgorz versus Kifi.
Kifi versus no.
Jak coś, węgorz jest w
Węgorz Kifi!
Dobra.
apartach, węgorz jest w apartach, jak coś.
Ta?
Muszę być szy szybko, zanim mi internet wywali.
Wywalone, ja zbieram pieniądze, on musi zaplantować.
Szybko zanim internet wywali!
Masz Kifi, plantuj tu!
Jak nie wiecie, to Kifi aktualnie gra jeden na dwóch, a nie jeden na jeden, ponieważ jeszcze przeciwnikiem jest jego internet, tak więc w tym momencie rozgrywamy <laughs> klacza.
Ciężki pojedynek!
Teacher Clark.
Czy uda się to Kifiemu, czy się nie uda? Kifi idzie bananem, dostałem właśnie info na czacie. Przeogromna informacja!
Jak bananem?
I co tu się wy...
<laughs> Ale bym powiedział żart, ale nie wiem, czy będzie dobry. No, ja jestem ciekawy, czy Węgorz jest rasowym policjantem.
A bo co?
Bo masz informatora.
Według mnie rzucanie sobie informacji jest śmieciarskie i powinno się takich ludzi...
<laughs>
Jo!
Dobra, jest!
Dobrze! Kifi, ile
Wow!
Ale się kasy
Ej, dobra.
kasy?
rozsypało, milioner,
Ej,
Ale miałem
milioner.
kochanie, ej, ej.
Chcecie coś?
Je, Kifi, ile ty masz?
Kifi, kupuj, kupuj,
Kifi,
Piękny Kifi,
kupuj.
kupuj!
masz koła.
siedemnaście! Ja nie chcę już grać, jak on ma siedemnaście koła, przysięgam.
Ja pierdzielę, co jest?
Aha.
Dobra,
Ej.
Dobra.
S.
Ej, szczerze, mając tyle pieniędzy, mogłem y, wycofać i dać im to zaplantować.
Mogłeś.
Szczerze to u nas jest tak bogato, że broń nas nie została.
O, kurwa! Znowu A W P!
Proszę nie przeklinać, śmieciu.
Nie, ja mam dosyć.
Martwi głosu nie mają, ustalmy to, ustalmy.
Stary, ja będę martwy w realu, jak będziecie dalej tak grać.
No i dobrze.
Będziecie mieli mnie na sumieniu.
<laughs> Doprowadzimy cię, stary, do grobu w prawdziwym życiu, to bardzo dobrze.
To smutne.
Dobra, uwaga, smokuję, Żanetka, wchodź, patrz, jaki... Ech, dobra, nieważne.
Co zrobiłeś?
Pi...
A ja nie zrobiłam.
Można splantować.
Nic, nic się nie stało, Żanetko, wszystko w porządeczku.
No i mówię o plancie!
Odbił się Nate ode mnie?
Zostałeś smokiem w plecki.
Okej, dobra, no to tak myślałam.
Weselny klimat się
To nie C S dwa.
No nie!
i Barti kupił se.
Barti A W P!
Dobrze, dobrze.
Clutch or kick, Karo.
Nie przejmuj się, Karo, graj spokojnie. Szkoda stracić wszystko. O, A W P masz!
O!
O, easy for ends, ends.
Hm.
Purple, purple.
Łatwo, nie? Bartek.
Mega dużo kasy mamy.
Kurczę, Puzon nie sprawia kłopotów.
O, ajajaj.
Dobra, chodźcie, pikujemy ich tymi A W P-ami.
Ja nie gram!
Nie wychylaj mi, da, nie wychylaj. Niepotrzebne.
I tak wychyli.
Teraz będzie spocenie.
Mówiłem.
Przestańcie!
No i po co tak wychylać? To my musimy wejść, nie wy.
Ale, ale, Ja nie mogę wytrzymać.
Jest silniejszy od niego.
Muszę, bo...
No co wy robicie?
Dobra, elo, siema węgorzyk.
A, osiemdziesiąt cztery.
Siema węgorzyk.
Idziemy A, idziemy A, chodź.
Poprosiła, żeby zostawić, to idziecie stąd.
<laughs>
Gentlemani!
Dobra, idziemy.
Dlaczego? Jeden hit w Yoshiego.
Ja sobie mapę zwiedzam w tym czasie, tak o.
Spotkasz się z Karą.
No nie!
Ale żeś pozwiedzała, Żaneta.
Ej, szczerze nie spodziewałam się ciebie tutaj.
Mega się bawicie, dziewczyny, widzę, mega. A może zacznijcie grać, chłopaki, nie? Z, z przeciwnej drużyny.
Co, Puzon, widzimy się na idzie?
Szaman!
<laughs> Dobra, chodźcie, pikujemy go z mida, dawajcie. Dawajcie.
O nie!
No.
Puzon będzie mieć P T S D po tym odcinku.
Nas, nas czterech nie powstrzymają.
Kucnij tutaj.
Oj, powstrzymają.
Tu, tu, tu.
Mhm.
No i gdzie on jest?
Chcesz tutaj? Chodź.
Zaraz będzie.
Nie, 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 ty, ty, ty sobie wskakuj tam.
Jezu.
Elo?
O nie!
Aj.
Pieniążki.
A, barti!
O!
Ale że bomba?
Prekasa.
Kurde, fajka.
Tam jest, jest tam, jest tam, jest tam. Okej.
Dobra.
Ej, co mam robić z tymi pieniędzmi, bo już nie, wiem.
Nie no, powiem tak, generalnie...
Mój smak G B S o smaku kremówki. Dostępny na G B S kropka P L z kodem Yoshi dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć procent zniżki. A jak zrobić, żeby był pyszny? Bierzecie sobie łyżeczkę, później bierzecie dwie łyżeczki słodziku, wyciągamy kostki lodu. Potrzebne jest nam też mleko. Zalewamy odrobinę nasz kubeczek. Dosłownie tyle. Mieszacie esencję, wlewamy mleko. I na koniec i test smaku. Zajebiste. Pierwsze sto osób, które zamówi moją kawę z kodem Yoshi dwadzieścia pięć albo i bez kodu i oznaczy mnie na swoim Insta Story, pokazując, że zamówił puszkę i mają na przykład przy sobie, otrzyma ode mnie autograf, wyślę wam paczkomatem.
Ej, szczerze, mega ciężko, jeżeli się nie zabije kogoś, bo hajsu się nie ma.
Ja- A ja proponuję jedną rzecz, na przykład nie pikować z mida, nie?
Kompletnie.
I wtedy będzie kasa na następną rundę.
Ale wiesz, że my to próbujemy mu powiedzieć od dziesięciu rund?
Ale Puzon wie swoje.
Puzon mówi, że piknie i was zabije.
No i to może mu się uda.
No i...
Dajcie mu szansę.
To no, Pikuje?
Szansa? Spotkać szympansa nam idzie, właśnie teraz leci już.
Jest tam.
Tajnik.
Jest tam.
Aj, ale się z kasy wyrzuciłem.
Prawda.
Oj, oj, oj! Jezu! Ale wsysał kasę dupą, co jest? Co jest?
My z Karą mamy duela swojego życia ogólnie.
Widzę właśnie, bo w ogóle Karolina ma jedno H P.
O, o, o.
Nie mam, a czy no.
Dawaj, Żanetka, wierzę w ciebie, słońce.
Oj.
Oj, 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 dobra.
Weźcie sobie pieniądze, bo ja już nie potrzebuję, ja mam dwadzieścia osiem tysięcy starczy.
O kurde.
Nie no, Węgorz to jest jakiś multimilioner w tym odcinku.
O, A W P.
Węgorz jako jedyny gra z głową. No i jeszcze Karolina gra z głową, nie?
A! No nie!
O! Jednak chyba bez głowy.
Znaczy w sumie bez głowy.
Wróćcie koci!
O!
Wow!
Okej.
Ja go nie widziałem!
O, internet!
Wow, wow, wow.
Szybko, bo internet
Oj, oj,
Dobrze, Puzon, pieniądze ze
nie!
oj, oj, oj.
mnie, ze mnie, Puzon, do przodu, do przodu, nie tu!
Yeah!
Aha, nieważne.
Nice.
Nieważne.
trzydzieści dwa tysiące. Nie żeby coś. A, słuchajcie.
Weź coś dropnij.
Moi drodzy.
Nie bez powodu Puzon nic nie mówił przez całą rundę.
Żeby ciastka.
Dobra. Słuchajcie, ja proponuję zrobić tak. Patrzcie, robimy tak.
Wow.
E, żeby mu go od kasy nie odwaliło po prostu, nie? Też.
No, też trzeba uważać, bo on tam pewnie już nakupował wszystkiego.
Cały spawn Negewu.
Banan!
No i git.
No i zadymione.
<laughs> Co teraz?
Dawaj run boost.
Czekaj. E, dobra.
O! Dobra, <laughs> chyba nie wyszło za bardzo.
Aj.
Aj! Węgorz.
Oho, węgorz!
Oj, węgorz się dorobi teraz.
Co tam?
Węgorz.
Trochę siana sobie tutaj rzucam.
Biedna Żanetka. Nie!
No co ja mogłem zrobić, no?
Nie no, węgorz do...
Brawo.
Słuchajcie no, God bless węgorz, nie?
Dziękuję.
Pół Polak, pół Czech.
Wow.
Wychodzi na prowadzenie.
Pół człowiek, pół piłkarz.
To właśnie dlatego, to właśnie dlatego.
Ale na mas.
Już niebawem odbędzie się dwunastogodzinny stream z C S a, na którym co parę minut będę rozdawał skiny dla was. Aczkolwiek jedynym warunkiem jest sto tysięcy subów na tym kanale. Tylko dupnij suba, żeby przyspieszyć ten proces i tyle. Bądź na streamie.
Dobra, ja mam pomysł. Ale będzie teraz, będzie po Puzonie, zobaczycie.
Ale będzie.
Ale to kombat jest zrobiony w ogóle.
Jaki comeback? Daliśmy im, żeby, wiesz...
Tompak.
A.
Żeby płaczu nie było, lamentu Bożego.
<laughs> Zaraz się lament Boży zacznie.
Puzon minus pięćdziesiąt jak coś tam w partii.
No nie wiem.
Ale cisza, co nie?
Cisza na planie.
Przed buzą.
Puzon tam one way'a chciał sobie rzucić, ale nie wyszło.
<laughs>
Ale mnie.
Dobrze.
Mit.
Ojej, oj, ale kasy.
No, trochę miałem.
Pomocy. <laughs> No nie no, barti.
Dobra, chcecie, chcecie trochę ode mnie, hajsu?
Dobrze.
Zostawcie hajs.
Barti rozdaje hajs.
Jeżeli wierzycie w Puzona, widzowie, to
A, kaka.
Aha, dobra, jest nam
dobrze.
Oj, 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 oj.
idzie, nam idzie, jest, nam idzie, jest, nam idzie, jest. Znaczy w sumie to na A, no ale... No ale dobrze, że paka jest gdzie indziej, nie? <laughs>
Tak, rzeczywiście.
Akurat napisałem na czacie paka chyba nie tu Puzon.
Żanetko, leć, leć sobie w lewo. Na speedzie, na speedzie. No tutaj. I teraz w prawo, tą dróżką całą. Leć, i leć fullem, leć fullem, leć fullem.
Ja myślę, że będzie ciekawy pojedynek.
I broń przełącz za trzy, dwa, o.
O.
O, zlagowało serwer.
Ale pieniędzy!
Choleo!
No i dobrze.
Ale hajsu.
Ajajaj, Fonsi, Dibła.
Ale widzicie, widzowie, on myślał, że generalnie już po nim, ale Żanetka była właśnie tutaj
Tak, wsparcie moralne.
Prawda.
wsparciem. Generalnie dobrze wyszło, dobrze wyszło.
Kifi.
Hmm.
Okej. <laughs> Trzeba wydawać całą kasę.
Robimy, robimy to, robimy to.
Jest tam.
Oj.
Brawo, Puzon!
A W P zasrane.
Jaki tu spokój.
Dobra.
No, no.
Kur... Czaił się!
Ajajaj, prawie go miałam.
A gdzie on szedł?
Dobrze.
Gdzie szedł? Gdzie szedł?
Bartek był na moście!
Pamiętajcie, żeby pieniążki zbierać.
Tutaj obok An...
No barti!
No birdie!
Jest na, jest na sajcie.
Bo już wszystko wcześniej zabraliście.
A?
Elo?
Dobra.
Elo!
Ale ci kur... cała zajebałem.
To są te esportowe emocje!
To jest to, widzowie.
Takie szczere.
Dobra, kończymy tych obsrańców.
No, finito.
Dobra, kończ... Ej, kończą nas!
Koniec, koniec z Puzonem.
To.
Obsrańców jeszcze powiedział.
Dobra, dawajcie, dawajcie.
Obstańców czasu zwykłe jeszcze widziałem, że powiedział.
Pikujemy, pikujemy Puzona, pikujemy Puzona, dawajcie.
Nie idę tego mida, ja już nie chcę widzieć trzech hamów na midzie.
Nie.
Tak to przyjdzie.
Bo second mida pikuje.
Ale idealne palenie rzuciłem.
Też bym chciał rzucić, stary, bardzo się stresuję.
Ojojoj.
Karolina!
O!
Oho!
Nie.
Spalona!
Fontanna, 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 fontanna.
Spalona!
Aj.
O kurde, ale węgorz kaski uzbierał.
Content.
No.
O, no, no.
Widzowie, oglądajcie odcinki, bo to wszystko, co tu widzicie, mam dzięki wam.
Oh no.
Barti the Boss. czterdzieści trzy koła.
Gdzie ty jesteś, Puzon?
No na pewno ci kur... powiem.
Przecież jesteś ze mną w drużynie!
No ale on słyszy!
No i co z tego?
Ja się go boję.
Bartuś Despacito.
Jest, C T. A
Może być C T.
Aj.
W K, nie ma czasu, nie ma czasu.
Jejku.
A paka gdzie jest?
Czas jest.
Supie.
Nie.
A u ciebie.
Nie, no czemu taki
Oj!
O!
timing?
Ale lagi.
Oj, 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 oj.
Ej, co jest?
Ej, bez kitu.
Co za lagi były?
Ja pierdolę, węgorz ma sześćdziesiąt koła!
Ale się posypało.
Jackpot.
sześćdziesiąt tysięcy!
Normalnie jakbyś Freeza zabił.
Powodzenia w wydobywaniu.
Ja.
Dawajcie, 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 wbijamy, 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 wbijamy.
Szybko, fast, fast, fast.
Dobra, wiemy.
Go, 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 lecimy.
Dobra, mogę iść na mięso armatnie.
Leć, leć.
Dawaj, wchodzimy.
W stopę, kurwa! W stopę!
Zesrałeś się, chodź tutaj.
W stopę dostał!
Ojej.
Aha.
O, dostałem!
O nie!
Dobrze, dobrze, dobra robota, dobra robota, dobra robota.
Dzięki.
Chodźmy B, chodźmy B, chodźmy B.
Nie no, stary.
Węgorz ósmy.
No.
Oj.
Dobrze!
Kurwa.
Co się stało? O, spadł!
Nie! Ja!
Ale laksy.
Dawaj, on jest zlagowany, dawaj go!
Dobrze,
Nigdy,
Nie może moich
Bartek!
nigdy nie zabijajcie węgorza w grach wideo.
podnieść. Ja pierniczę.
Ty, Zętka?
No?
Dobrze, idź, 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 na luzie, no. Plentuj.
Ej, może zróbmy, że będzie jeszcze jedna runda, bo zajebiście dużo hajsu jest.
To B, to B, to B!
Nie, stary, daj mi spokój. Nie będziemy, stary, z tobą wchodzić w jakieś polemiki. Pier...
Bo ja pieniędzy pod...
<laughs> Widzowie, czy Karolina ugra rundę?
To nie tu!
Dobra, dobra, dobra.
Karolina nas podpuściła po prostu.
<laughs> Uważaj!
Ajajaj! Uwaga!
Karolina, Karolina kompletnie jest za gry, ale umie strzelać. Teraz musimy się zczaić, czy ugra to. O jest.
A, tam jest barti, dobra.
Musisz defować!
Defuse!
Musisz się defuzować.
Nie ma czasu, defuj!
E!
Trzymaj to, trzymaj!
Defuj, defuj, defuj!
Let's go, Karo, hey go, Karo.
Oj, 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 oj!
Eee, mało czasu.
A.
Niestety.
Gratulacje, Barci, wygrywasz sześćdziesiąt dwa tysiące
Było blisko.
Gratulacje, użytkowniku.
dolarów.
Słuchajcie, nasza drużyna wygrała, yy, drużyna tamta, no niestety przegrała.
Dzięki.
Ogólnie zapomniałem powiedzieć, że tyle, ile straciliście przez całą grę, to musicie nam przelać na konto. Pozdro.
Bez problemu, już idzie pliczek.